Hej, z tej strony K at c pip i chciałem rozpocząć teraz serię z Shoguna dwa, lecz już nie tutaj upadku samurajów, czy tam zmierzchu samurajów, tylko już, już wersję podstawową Shoguna. I trochę chciałem inaczej pograć sobie niż poprzednio, że jak, przy jakimś tym y, głównym nurcie, że na początek, a później ten y, przechodzić będę już na inne wiary już, a chciałem sobie pograć od początku już trochę trudniej, no można tak powiedzieć, że to, to będzie trudniejsze trochę, ale myślę, że też będzie bardziej przyjemne dla mnie wyzwanie. I będę chciał sobie zagrać rodem Otomo. A ród Otomo jest jako jedynym chyba rodem z, od razu na początku, który ma religię niebuddyjską lub tutaj jak Ikko-Ikki ma swoją własną wiarę, a ma wiarę chrześcijańską i no od razu mają też od początku y, trochę inne jednostki, czyli mają Ashigaru z rusznicami. No, może to nie jest jakaś wspaniała jednostka, ale do obrony zamku na pewno jest dobra, bo do ataku na zamek taka średnia. Dobra, i co ma? Otomo ma obniża koszty rekrutacji piechoty z bronią palną, przyspiesza import hakownic, obniża koszty działań misjonarzy i przyspiesza nawracanie na religię klanu. I wezmę sobie już nie na wysoki poziom trudności, tylko na wy-, bardzo wysoki, bo może już to trochę będzie więcej dla mnie, ale dobra. I włączę jeszcze filmik. I będę już, nie będę już teraz mówić nic w tym etapie, więc będę cicho.
Strangers have come to our shores. They bring weapons of smoke and fire. Weapons that kill without honor, without skill.
But even so, these foreigners and their guns could give a man power and victory. And victory wipes away dishonor. Truth has come with the foreigners, and souls can be saved by following the church's teachings. Heathens who cling to the old ways will be compelled by the power of Christ to kneel before God.
My fellow Jesuits landed recently on your shores and found that we have much in common.
Dobrze, teraz skończę tutaj. Albo nie, jeszcze też wezmę tutaj ten początek, sam tylko pokażę i wtedy skończę tutaj prolog i wtedy wrzucę normalnie już następny.
We have our deep loyalty to the Holy Father in Rome. You have a deep loyalty to your daimyo and to the Shogun.
I już wtedy odcinek właściwy.
Our loyalties have provoked others and made them enemies, for such is the way of the world. Now your country is in turmoil. The Shogun's authority wanes, and your own position is threatened by lesser men. Together, though, we can be strong. Trade with us brings you the strength of God, wealth, and guns to arm the righteous. The lands of your old rivals, the Ouchi, are near. Seize them, punish your rivals, and gain a foothold on the mainland. The Shimazu resent the favor you enjoy in the eyes of the Shogunate and the close friendship we have between us. Be wary of them, for their delusions of superiority will make them determined to see you crushed. Be vigilant, and all will be well. The heathens will be brought to the Lamb, or they will be destroyed. By God's grace, the Otomo will prevail.
Dobrze, teraz sobie skończę i będzie właściwy odcinek za... Pewnie następny będzie jakoś od razu w ten sam dzień, więc... Hej!